Już po raz 17. ręka w rękę z tym życzliwym jegomościem, czyli Krasnalem Życzliwkiem, zapraszamy Was do świętowania Dnia Życzliwości. W ogóle idea tego dnia zrodziła się w Stanach Zjednoczonych w 1973 roku i aż dziw bierze, że dopiero wtedy, bo przecież od zarania dziejów wiadomo, że życzliwy uśmiech to coś, co lubimy dostawać. Dlatego teraz pójdziemy zapytać wrocławian, co w ostatnim czasie zrobili dla siebie życzliwego. Co robimy dla siebie życzliwego? Co zrobiłaś ostatnio życzliwego dla kogoś?
Dla kogoś zrobiłam mu jedzenie, a dla siebie wyspałam się.
Zrobiliśmy zakupy dla mnie, a mąż był zadowolony, bo za dużo się nie nachodził.
Książeczkę kupiłam synowi, żeby się edukował.
Świetnie. A dla pani ktoś coś życzliwego ostatnio zrobił?
No. Obiad. Narzeczony.
Ja się staram pomagać córce właśnie w wychowywaniu naszego malucha słodkiego i to mi sprawia bardzo dużo radości.
Co zrobiłyście dla siebie lub dla kogoś życzliwego w ostatnim czasie?
Wyszliśmy na kawę. <laughs> Dokładnie, wyszliśmy na kawę dla siebie. Tym bardziej, że teraz jestem mamą i poświęcam się cały czas dziecku, więc dla siebie teraz robię wyjście z koleżanką.
Przyjechaliśmy do Wrocławia spędzić 2 dni sami.
Oj, dla siebie to zawsze kawa. Dla męża to brak, że tak powiem, krzyku może. <laughs> To jest taka życzliwość chyba z mojej strony, szczególnie kiedy dziecko jest małe i ucieka i trzeba za nim biec.
I ucieka. Czym się ta życzliwość przejawia?
Właśnie życzyłam pani wszystkiego dobrego.
To prawda i to było bardzo życzliwe z pani strony. Dziękuję. Choć obchody Dnia Życzliwości przypadają jak co roku na 21 dzień listopada, to już teraz sygnały o tym, że zbliża się ten dzień, możecie dostrzec choćby na ulicy Oławskiej, gdzie znajdziecie życzliwą wystawę. A co jeszcze będzie się działo? Z płyty wrocławskiego rynku będziemy wysyłać nasze wielkie, szerokie, szczere i życzliwe uśmiechy. W niedzielę za to czeka na Was gra miejska, a w poniedziałek specjalny wykład, na którym dowiecie się, skąd tak naprawdę bierze się ta życzliwość. Wydarzeń towarzyszących temu dniu jest bardzo dużo, dlatego już teraz odsyłam Was do strony www.wroclaw.pl. Tam wszystkie szczegóły.